Serdecznie witam Państwa na dzisiejszej sesji. Witam, witam Panią Wicewójt Marzenę Lekańską, Panią Sekretarz Rady Gminy, Panią Mecenas. Witam Panią Radną Powiatu Piotrkowskiego Katarzynę Klimaszewską i jednocześnie Panią Dyrektor Gminnego Ośrodka Sportu. Witam Pana Wójta, który w tej chwili nas zaszczycił swoją obecnością. Witam radnych, wszystkich sołtysów, przewodniczących zarządów osiedla. Szczególnie witam gości na dzisiejszej sesji, członków Raszyńskiego Klubu Sportowego K O S Raszyn, jest to tak zwana sekcja pływacka, ale przed początkiem sesji pozwolę oddać sobie głos panu radnemu Tadeuszu Pawlikowskiemu. Proszę, panie Tadeuszu.
Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie wszystkich i chciałbym, Panie Przewodniczący, yy, uczcić minutą ciszy dwie osoby. Jedna osoba to jest pani Hania, Hania yy, Olesińska, żona, żona naszego sołtysa.
Proszę o powstanie.
Druga osoba Andrzej Nockiewicz, wieloletni działacz i piłkarz klubu sportowego Raszyn. I bym prosił, Panie Przewodniczący, uczcić minutą ciszy te dwie osoby.
Dziękuję bardzo. Proszę o minutę ciszy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, przed przystąpieniem do przyjęcia porządku obrad pozwolę sobie... A, przepraszam bardzo, Panie Stanisławie, proszę bardzo, Pan chce zabrać głos.
Ja chciałbym podziękować wójtom, radnym i sołtysom za wzięcie udziału w mszy oraz pogrzebie. W szczególności pani Ewie Surmacz za pomoc, jak i wsparcie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.